Naszyjnik przyspieszenia przyspiesza nam wszystkie jednostki o 1. To jest hit. Dobra, ale z magami to chyba nie będzie... O, potrzebny. Widzę, że nawet nie musimy powtarzać walki. To jest super miłe. O, a oni pilnują chaty proroka. No to chyba jednak też sobie zaatakujemy mnichów. Trzymaj się z dala, na tym terenie mieszka szalona kobieta i naszym obowiązkiem jest nie przepuszczać nikogo dalej. No też mała strata w goblinach. Też się nie da uniknąć, bo oni są dość szybcy. Więc niech będzie. Od razu póki pamiętam, zrobię sobie dodatkową jedynkę. No i gryfy tak stoją tutaj na drodze. No, tę stratę może uda się już pominąć. W sensie zamienimy stratę dwóch piesków na dwa gobliny. Proszę bardzo. Bo podlecą oczywiście do naszej przynęty. No i teraz wy dostaniecie pałką. Nie wiem, czy z gryfami już walczyliśmy wcześniej? One potrafią kontratakować wielokrotnie, więc trzeba na to uważać. Dobra, idziemy dalej. Tutaj można by było oczyścić do końca drogę, ale no już nieważne. Tutaj zejdziemy. Albo nie? Ojej, tutaj ponad 100 ich jest. No to jednak nie. <laughs> Myślałem, że sobie zobaczymy, co jest w tej chatce czarownicy. Ale idziemy do gargulców. Tak, idziemy z naszyjnikiem. Tak, niepotrzebnie raczej tutaj wchodzę, bo zbieramy na Kapitol. Twój zaufany doradca Hardak przyszedł dziś z niewesołą miną. Dlaczego nigdy nie przynosisz dobrych wieści? Zażartowałeś. Ale przynajmniej nie jestem starym goblinem, odparł Hardak. Gdy skończyłem się śmiać, Hardak powiedział: po tym wypadku z fałszywym złotem będziemy potrzebowali więcej pieniędzy, mój królu. Uważam, że powinniśmy sprzedać wszelkie nadwyżki, siarkę, klejnoty i inne surowce. Na targowisku nie uzyskamy zapewne dobrych cen, ale przynajmniej zdobędziemy nieco złota. A myślałem, że wskazówka będzie odnośnie tej faktorii handlowej, w której zysk jest znacznie większy.
A jednak nie. Hardak o tym nie wie. Dobra, podejdź jeszcze troszkę i weźmiemy garnisona tutaj. Oddawaj mi naszyjnik. O, a tutaj też miałem dobry naszyjnik, to może sobie weźmiemy, schowamy do kieszeni. I ty co? Możesz już czekać sobie tutaj. A ty zobacz, co tutaj dobrego na nas czeka. Ach, spodziewałem się kogoś, ale nie ciebie. Kości powiedziały, że przybędzie jakiś wojownik. No cóż, gdzieś tu mam tunikę króla cyklopów. Może okazać się przydatna w przyszłych bitwach, jeśli przyniesiesz mi pierścień życia, będzie twoja. Pierścień życia zwiększa zdrowie wszystkich jednostek o 1. No, to chyba nie jest takie... A, czekaj, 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 czekaj. Chcę pierścień życia, a w zamian da tunikę króla cyklopów. Nie pamiętam, co ta tunika robiła. Ale może faktycznie warto. Tak, my możemy już tu podejść. Tylko problem jest taki, że gargulce raczej będą szybsze od nas. Chociaż mamy bonus z naszyjnika przyspieszenia i bonus z... Dobra, nie będę <laughs> ryzykował. Nieważne, już nic się nie zastanawiam nad tym, co chciałem. Okej. O, widzę, w ogóle, no wcześniej było widać, ale zwróciłem teraz dopiero uwagę na to, że tutaj jest fioletowa właśnie brama graniczna. Trzeba jak najszybciej te ważki ubić. Dobra, my tu sobie postoimy. Nowy tydzień się zbliża. I bierzemy Kapitol w końcu. Tutaj, no kuźnie nie ma po co, bo ratusza nie damy rady zrobić i tak. Arcymagowie. Dobra, idziemy po nich. O, tu jest biały. Dobra, strat nie unikniemy, więc bierzemy. I co, tu nie ma przejścia? O, nie ma przejścia. No trudno. Dobra, idziemy załatwić te nasze ważki. Zaczniemy od ciebie. I ty wszystko tu pozbierasz. Jest kaplica. Też, a ty masz w ogóle książkę? Nie masz książki, bo w kaplicy można dostać zaklęcia. Dobra.
No i weźmy ten duży warsztat w końcu. Balista będzie tańsza niż te wszystkie roki, co się nam uzbierały. Ale i tak pójdziemy chyba teraz po roki. Oczywiście zaraz po namiocie. No a tutaj moglibyśmy magazyn zasobów, ale <laughs> już akurat mamy dość drewna i rudy, więc może sobie zaoszczędźmy trochę pieniędzy. Mamy gobliny. I możemy je sobie tutaj dodać Tarnumowi. O, teraz tylko minus 900, no. Jaka po prostu łaska. Tym razem wojowniczka Jala, o, a któż by inny nam zabrał pieniądze, wróciła, prowadząc ze sobą bandę zbiegłych przestępców pragnących przyłączyć się do twojej armii. Zażądała jedynie niewielkiej zapłaty. O. Tak, niewielkiej. Znaleźliście odosobnione miejsce na sparring i w ciągu godziny każde z was miało już kilka draśnięć. Jala jest trudnym przeciwnikiem. W twoich oczach to kolejna zaleta. Gdy odpoczywaliście po walce, zapytałeś, co porabia, gdy nie handluje z twoją armią. Chyba gdy nie kradnie naszych pieniędzy. Zdjąwszy ciężkie buty, położyła ci nagie stopy na kolanach, byś je rozmasował. Pewnie śmierdziały strasznie. W zasadzie jestem wyrzutkiem, powiedziała. Postawiłam sobie za punkt honoru, by stać się cierniem tkwiącym w boku Brakadun. To tak jak ja, odparłeś, z góry żałując momentu, gdy znów się oddali. Jak namówić ją, by została? By została i ciągle zabierała pieniądze? Ja nie wiem. O co tu chodzi? Tak, ty idziesz po orków. Ty idziesz ulepszyć gobliny. O właśnie, bierzemy od razu sobie balistę. Ona niestety 2,5 tysiąca kosztuje. Weźmy sobie wszystkie tutaj jednostki. Gniazdo na urwisku da się ulepszyć, ale może weźmy wieżę orków w końcu, żeby się tutaj nam też tworzyli. No i mamy teraz takie oddziały, że może nawet takie pieski można by było rozdwoić. Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł. Na siarkę szkoda mi ruchu, ale na te ważki pójdziemy. O, ja cię nie mogę. One mają 9 ruchu. O, nasze hobgobliny też mają 9 ruchu.
Teraz ta przeszkoda trochę <laughs> przeszkadza, bo nie wiem, czy ważki dolecą do tej jedynki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A, dolecą. No i fajnie. No to po was, ważki. Nie zrobicie mi takich strat, jak chciałyście. Zapewne. Nikczemne insekty. O, <laughs> tak. W trybie taktycznym można nawet takie cuda robić, <laughs> jak widać. O, podleciały. I jedyneczką ściągniemy kontratak. No i teraz... O, balista ile zrobi? No, balista sporo zabrała. O, i teraz ci nie wystarczyli, ale dobiją ich pieski. Super. No i Sauruk może tutaj pozwiedza. A ty za to pójdziesz troszkę więcej kasy narobić ze skarbca krasnoludów. Tak, mam troszkę obawy, że za wolno idę do naszego wroga, bo może lepiej by było iść go jak najszybciej osłabić, ale trudno. Dobra, bazyliszki uciekają, to niech uciekają. Ty weźmiesz złoto. Orków zwerbujesz, tu pójdziesz po złoto. No i teraz skarbiec krasnoludów. Nie powinno być problemu. No i nie ma. <laughs> Dobra. Zaawansowane znajdowanie drogi. Dobra, akurat przed pójściem na bagna się nam przyda. I więcej złota dostaliśmy teraz. Super. Faktorię fajnie by było odblokować, ale może później. No a swoją drogą, jak mamy tutaj teraz możliwość pójścia przez namiot fioletowy, to moglibyśmy nawet pokusić się o wysłanie zwiadowcy chociażby na bagna. Tak. Dobra, zbieraj to. Hełm chaosu. Znowu dostajemy artefakt, który dodaje nam wiedzę, która jest niepotrzebna Tarnumowi w ogóle. No trudno.
Możemy siedlisko behemotów sobie zrobić. Ciekawe. Po raz pierwszy będziemy mieć behemoty, ale ja wolę i tak mieć fort ogrów. Nie fort ogrów. <laughs> Fort ogrów zbudowaliśmy, ale chcę grotę cyklopów. Właśnie, mamy tyle kryształów, a zwykle to w ogóle nie mam kryształu, żeby tę grotę kupić. A teraz mamy kryształy, to trzeba korzystać. Tutaj, aha, tutaj, żeby cokolwiek zrobić, jest potrzebny fort. No i widzę, że teraz nam drewna brakuje. No to bierzmy ten magazyn zasobów. Spędziłeś kolejny wspaniały dzień z Jalą i nie wyobrażasz sobie większego szczęścia. A gdy siedziała już na koniu, gotowa do drogi, położyłeś jej rękę na kolanie. Zostań, powiedziałeś miękko. Nienawidzę momentu, gdy odjeżdżasz. Zerknęła w dół na ciebie, przeczesała palcami twoje długie włosy. Ale dzięki temu bardziej się cieszysz, gdy wracam. Możesz poczekać kilka dni. Sam wiesz, nawet królowie nie zawsze dostają to, czego chcą. I odjechała. A następny raz jak wróci, to na pewno znowu nam coś zabierze. Tak, a ja w ogóle pierwszy raz dopiero zapiszę teraz, bo mi się przypomniało. Tak, grota cyklopów już jest do zrobienia, ale myślę, że na podróż weźmiemy sobie salę Walhali, chyba że ptaków ile da się... <gasps> Ptaki da się wszystkie, no to ptaki idą z nami teraz. Tylko ulepszone nie będą wszystkie, ale 17 to jest dobra liczba. No to teraz będziemy wymiatać. Tak, tych weźmiemy, bo chcę zobaczyć, co tam jest. Ho, ho, ho! Już wam dam. Moje tutaj ptaki załatwiać tak bezczelnie. No i w sumie na pewno uda nam się zwabić te nasze hobgobliny, bo one przecież mają teraz dzięki naszemu naszyjnikowi o jeden punkt ruchu mniej, więc ci tutaj pierwsi podejdą. Pierwsi podejdą i ściągną im kontratak. Jakoś tutaj. Albo tutaj. Gdziekolwiek. Tak, żeby oni po prostu doszli do nas. Pierwsi zmarnowali swój ruch. O, idealnie. O, i jeszcze balista im dokopie nieźle. Dobra, ty akurat musisz sobie spasować. Ale pieski ich obiją.
Bez kontrataku. No, nawet nikt inny nie był potrzebny. Szkoda, że nie pamiętam, co było tam na górze, bo nie chcę tam iść teraz. Ale zajdziemy sobie do tej chatki czarownicy. A, tutaj w ogóle mogłem kupić więcej ptaków jeszcze, bo ten tutaj po złoto szedł. No trudno. Stań sobie tutaj. W ogóle, aha, ci są do zwerbowania. Ty idziesz. Możesz tych zgarnąć przy okazji. Cyklopy, cyklopy. No trochę surowców i to obserwatorium to nie jest coś takiego wspaniałego, ale możemy zająć laboratorium. Nie powinno sprawić problemów, zwłaszcza z naszą goblinową zasadzką. Tutaj dalej nam brakuje do fortu, więc idziemy dalej. Oj, oj, oj. Co to za niedorzeczne straty. Dobra, widzę, że wszyscy są szybsi od naszych gorgon. Tutaj są gorgony, które należą do frakcji bagiennej. Chyba z nimi nie walczyliśmy jeszcze. Zawsze lubiłem dość te gorgony, ale one jakichś tam surowców wymagają, że w sumie dość rzadko je miałem. Jest ich 10, czyli mamy 700 życia. Te w sumie 8. 8 tak jakby ich jest, bo tylko 27 ma. No ale dobra. Poczekamy sobie. Trzepniemy któreś z nich. Chociaż mogłem inaczej jednak trochę zrobić, ale trudno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, ta nie dojdzie. Okej, no i teraz trochę lipę właśnie zrobiłem. A niech będzie, że... O, dobra. No i w sumie wyszło fajnie. Ostatecznie.
Dobra. Weźmiemy, ściągniemy kontratak. I wilczki niech robią swoje. No i super. Dobra. Tak. Mamy dwa laboratoria. I teraz na kawalerzystów. Tutaj dalej nie wiem co... Nie no, sprawdzę już normalnie, co tutaj się ukrywa w tym miejscu. Dalej nie wiem. Nie wiem, co tam jest. Są surowce, jest korpus legionisty. Może od tej strony podejdziemy. Sauruk idzie zobaczyć, co tutaj da się nauczyć. Ty będziesz sobie stał. O, jest stoicki obserwator tutaj, jak miło. Bezużyteczny artefakt. Znowu nam wciskają. Bierzemy grotę cyklopów, chociaż moglibyśmy się pozbyć trochę tego. Jeszcze jedno. I zrobić fort. Tak. Następnego dnia zrobimy grotę cyklopów. I może coś jeszcze w tym drugim zamku. Paru kawalerzystów teraz na nas czeka. O! W sumie nie czeka na nas tak bardzo. Woleli przegrać. Cyklopy zostawimy, ale fajnie, że przed... Nie no, tych to załatwimy. Przed nowym tygodniem uda się nam nowe roki mieć. I znowu bez strat. Mistrz taktyki. O, to będziemy super daleko mogli postawić nasze jednostki. Dobra, weźmiemy sobie roki, żeby nie przepadły. Ale oczywiście trzeba im zwolnić miejsce. Dobra, a ty... A ty wiesz co, idź sobie pozbieraj te rzeczy. Widzę, że tarnum i tak tam dojdzie szybciej. W końcu ma logistykę. A tu jest mądrość. Jakby tarnum mógł jednak rozwijać zaklęcia, to to jest super zdolność, chociaż też tak nie do końca całkiem. Bo w twierdzy i tak słabo się da rozwijać zaklęcia. No dobra, no to No to teraz jak rozplanować tych naszych ludzi tu wszystkich? Ty może stań sobie tutaj. O, nie było nas w wiatraku tym jednym. Pójdziemy sobie garnisonem, będziemy zbierać z tych trzech rzeczy, z tych trzech miejsc. Wszystko. Grota cyklopów dla nas. A tu nie ma już nas na co stać. Dobra. Okej. No i się udało nam wyminąć. Ja tobie zostawię te ptaki może. A sobie zrobię z powrotem goblina. No i tutaj ile byś... Dobra, idziemy do zamku. Zregenerujemy się jak najlepiej. No i weźmy, zróbmy... O, zróbmy tutaj roki, żeby też się robiły jeszcze więcej. No ale postawmy sobie jednostki tutaj, żeby mieć dużo punktów ruchu następnego dnia. O, a garnizon w ogóle mógłby przekazać jeszcze te jednostki. Proszę bardzo. Dobra. No a tutaj... A, tych behemotów jeszcze nie mamy, szkoda. Ale trudno. A, weźmiemy chatę, będzie więcej goblinów. No i się nam pojawia <laughs> przeciwnik powoli. Tak, ale widać, że póki co żaden nie pokonał któregoś z pozostałych, bo dalej jest ich trzech. O, i teraz w sumie moglibyśmy wziąć roki. Chciałem wziąć gobliny, ale może jednak roki weźmiemy. Goblinów to jest ponad 100. O jacie, ale wybór ciężki. No to może weźmiemy wszystkich. Tak naprawdę, w jakiś sposób. Chociaż nie wiem, czy to się uda. Bo myślałem, że może jak pójdziemy po te dżiny, To... A, tutaj jest takie coś. Jest grób wojownika. No to możemy w sumie sobie odpuścić to miejsce. O, ale widzę, <laughs> że i tak wracamy no tutaj. A, i ja tutaj ulepszyłem hobgoblina, wcale ich nie zrekrutowałem. No to brawo ja. To ty idź tutaj. A ty już możesz te wziąć sobie. No, co to było? Miałeś wszystkie wziąć. No i w sumie możesz tu stać, bo postawiłem tu jeszcze garnisona, który pójdzie tutaj i będzie ten obszar zrobiony. Ty zbierasz wilczki. Do młyna idziesz. Do wiatraka. No i tutaj możemy w sumie zbierać na siedlisko behemotów. Ale wcześniej weźmiemy roki. A, proszę bardzo, 24 roki. No i fajnie. No i będziemy szli teraz na przeciwnika. Dobra, teraz było chwilę cięcia. Wykorzystałem okazję, żeby sprawdzić, czy tutaj nie ma zamku dodatkowego. No otóż jest. Jest tutaj zamek, ale jest już zajęty przez wroga, który w sumie ma dość prosty dostęp do nas. Ale myślę, że na razie pójdziemy sobie przez tę bramę, bo może nas tutaj niestety zaatakować szybko inny. O, jak blisko tu jego zamek jest. <laughs> Nie ma na szczęście silnych umocnień, ale armię ma całkiem pokaźną. Więc trzeba go tu zniszczyć. Tak przy okazji zobaczymy, co robił korpus legionisty, bo dokładnie nie pamiętam, jakie bonusy zapewnia. No i na pewno przydałoby się zacząć rozwijać jakiegoś drugiego bohatera. Może Sauruga, bo on te klejnoty daje. No a ty sobie stój tutaj. <laughs> Okej, tutaj możemy sobie rozwinąć coś, jakby czekała nas tutaj oblężenie. Ale może na te cyklopy poczekamy jednak i tak. Dobra, nie rozwinął sobie wież, więc mamy jakąś, powiedzmy, przewagę. <laughs> Co? Przecież to niemożliwe.
Niemożliwe, żeby aż tak silny był on. No, chociaż tutaj widzę, że jest silny bardzo. Ma hydry. Ojej. No i widzę, że on ma też taktykę. Skoro nasza taktyka działa tak słabo, to znaczy, że on ma chyba zaawansowaną taktykę. A nasza mistrzowska się do podstawowej zmniejszyła. No ale jakoś to będzie. On nie ma many. Tyle dobrego, więc może nas ostrzeliwać tylko tymi jaszczuro ludźmi.